Kochani, słychać na zegarze miejskim, że wybiła godzina 18. Chciałbym rozpocząć nasze dzisiejsze spotkanie z mieszkańcami Płońska. Dziękuję serdecznie za tak liczne przybycie. Wiem, że dzisiaj musimy konkurować z koncertem Macieja Miecznikowskiego w Miejskim Centrum Kultury. Dziękuję mediom, które przybyły na nasze spotkanie, szczególnie Radiu Płońsk, które transmituje zarówno na falach radiowych, jak i za pośrednictwem YouTube'a nasze spotkanie. Chciałbym rozpocząć od przedstawienia siebie. Nazywam się Grzegorz Czerniawski, jestem kandydatem na burmistrza Płońska. Wybory, jak wiemy, już niedługo, 7 kwietnia, dlatego chcielibyśmy, żeby jak najwięcej płońszczan i mieszkańców powiatu płońskiego zapoznało się ze mną, z naszymi kandydatami na radnych. Mieszkam w Płońsku, tutaj pracuję, jestem obecnie zastępcą dyrektora Płońskiego Szpitala do spraw administracyjno-technicznych. Mam żonę, troje dzieci. Tutaj spędzam czas wolny, tutaj robię zakupy, dlatego kwestia tego, co się dzieje w mieście, jak się Płońsk rozwija, jak się żyje mieszkańcom, jest mi bardzo bliska. Mam prawie 30-letnie doświadczenie zawodowe. Pracowałem zarówno w Płońsku, w Urzędzie Miejskim, pełniłem obowiązki kierownika referatu, który odpowiadał za pozyskiwanie środków pozabudżetowych oraz za współpracę zagraniczną Płońska, współpracę z naszymi miastami partnerskimi oraz organizacjami regionami partnerskimi. Jeśli chodzi o moje doświadczenie w pozyskiwaniu środków pozabudżetowych dla miasta, to między innymi uczestniczyłem i przygotowywałem wniosek aplikacyjny na dofinansowanie wschodniej obwodnicy miasta. Też pisałem wniosek na dofinansowanie budowy sali gimnastycznej przy szkole podstawowej nr 2, na dofinansowanie boisk w ramach programu Orlik, ale również pierwsze środki unijne, jakie pozyskało miasto, to też był mój projekt, który napisałem. W ramach tego projektu udało się utworzyć w Płońsku punkty bezpłatnego dostępu do internetu, co teraz się wydaje dosyć śmieszne, dostęp do internetu, ale wtedy, kiedy na początku lat 2000 to robiliśmy, to dostęp do internetu nie był taki powszechny. Pracowałem również w samorządzie szczebla wojewódzkiego, gdzie zajmowałem się m.in. oceną wniosków o dofinansowanie składanych przez przedsiębiorców. Pracowałem również w instytucjach rządowych, gdzie również zajmowałem się programami operacyjnymi dla Polski. To były projekty związane z budową infrastruktury typu szerokopasmowy dostęp do internetu. Wspierałem również przedsiębiorców, którzy wdrażali najnowsze, nowoczesne technologie. Mogę się pochwalić, że współpracowałem z przedsiębiorstwem, którego produkty wysokiej technologii poleciały na Marsa w łaziku marsjańskim.
Również mam doświadczenie samorządowe, pracowałem w organizacjach pozarządowych, fundacji, pracowałem również w korporacji z kapitałem amerykańskim, ale też wiele lat poświęciłem pracy na rzecz organizacji pozarządowych. Widzę tutaj ogromny potencjał w organizacjach pozarządowych, które działają na rzecz lokalnej społeczności, które działają na rzecz mieszkańców, którzy są często wykluczeni albo są zagrożeni wykluczeniem społecznym. To są osoby z niepełnosprawnościami, to są osoby bezdomne albo zagrożone bezdomnością. Wiem, jak wspierać takie organizacje, które właśnie rozwiązują problemy tego typu osób. Organizacje pozarządowe mogą być bardzo ważnym czynnikiem, który sprzyja rozwojowi miasta. Myślę, że w Płońsku jest ogromny potencjał właśnie na to, żeby organizacje pozarządowe wniosły swój wielki wkład w rozwój naszego miasta i w dobrobyt jego mieszkańców. Dlaczego startuję? Jak już powiedziałem, mieszkam, spędzam wolny czas, robię zakupy w Płońsku i widzę ten ogromny potencjał, jaki jest w mieście, ale też widzę niewykorzystane szanse, jakie tutaj są i chciałbym właśnie te szanse wykorzystać. Są ze mną ludzie, którzy mają ogromne doświadczenie, ogromną wiedzę. Reprezentujemy różne środowiska, bardzo szerokie i dlatego uważam, że mamy szansę naprawdę zaproponować miastu bardzo dobre rozwiązania, które będą służyły jego mieszkańcom i będą sprawiały, że ludzie będą chętnie tutaj wracali, nawet jeżeli wcześniej wyjadą na studia, wrócą tutaj i będą budowali tutaj potencjał miasta. Chcemy również budować takie miasto, które będzie przyjazne dla osób starszych, tak żeby czuły się tutaj dobrze, zaopiekowane, żeby żyły godnie i żeby nie napotykały na różnego rodzaju bariery. Nasz program jest bardzo szeroki, tylko pozwólcie, że przytoczę 6 takich najważniejszych punktów, na których chcielibyśmy się skupić. Przede wszystkim to jest kolej, połączenie kolejowe z Warszawą. O tym będę mówił jeszcze w drugiej części dzisiejszego spotkania, dosyć dużo szerzej. Chcielibyśmy również przywrócić życie naszemu niedawno zrewitalizowanemu rynkowi, ponieważ uważamy, że ta inwestycja, która została zrealizowana, nie wykorzystała wszystkich szans, które daje właśnie ten piękny obszar naszego miasta. Będziemy również chcieli się skupić na lepszym wykorzystaniu potencjału tej tkanki miejskiej, chociażby budynków Miejskiego Centrum Sportu i Rekreacji, Miejskiego Centrum Kultury, niedawno wyremontowanej kamienicy przy ulicy Grunwaldzkiej 2, gdzie miało być otwarte Miejskie Centrum Turystyki, niestety nie jest otwarte. I na wielu innych budynkach użyteczności publicznej, które mają duży potencjał, a ten potencjał nie jest wykorzystywany. My wiemy, jak ten potencjał wykorzystać.
Również będziemy chcieli zająć się edukacją, zarówno w szkołach podstawowych, jak i w szkołach średnich. Wiem oczywiście, że zadaniem burmistrza i miasta jest dbanie o szkoły średnie, o szkoły podstawowe, przepraszam, ale we współpracy z powiatem będziemy również chcieli zorganizować programy, projekty, które są skierowane do szkół średnich, ponadpodstawowych. W naszym programie przewidzieliśmy też dużą część na ekologię oraz na współpracę zarówno z samorządem powiatowym, ale i również z innymi gminami powiatu płońskiego. W tym wszystkim nie jestem sam. Są ze mną, jak już wcześniej mówiłem, wspaniali ludzie, działający, często właśnie działacze społeczni, ale też doświadczeni samorządowcy, doświadczeni przedsiębiorcy. To jest ta drużyna, z którą będziemy chcieli zbudować dobrobyt miasta. Dlatego chciałbym przedstawić tą moją drużynę. Zaproszę na początek kandydatów na radnych do Rady Miejskiej z okręgu trzeciego. To jest ten okręg, w którym ja jestem liderem, ponieważ oprócz kandydowania na stanowisko burmistrza kandyduję również na radnego Rady Miejskiej w okręgu trzecim. Zaproszę tutaj do mnie panią Agnieszkę Piekarz. Agnieszka jest dyrektorem Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. Od dwóch kadencji jest radną miejską, więc doskonale zna problemy miasta i wie, jak się proceduje na sesjach Rady Miejskiej. Jest mamą trójki dzieci, no i jest pasjonatką Nordic Walkingu, co myślę, że też się przełoży na aktywność sportową w mieście. Poproszę też Justynę Stankowską-Frączek, która jest naszą pielęgniarką oddziałową na oddziale kardiologii w naszym płońskim szpitalu. Jest niezwykle oddana swojej pracy, jest promotorką zdrowia, zaangażowana w akcje profilaktyczne. Można ją spotkać na każdym pikniku prozdrowotnym organizowanym w mieście, ale też w innych gminach powiatu płońskiego. Prywatnie również mama trójki dzieci. Zaproszę też do nas Grzegorza Szewczaka, przedsiębiorcę z wieloletnim doświadczeniem na płońskim i międzynarodowym rynku. Jest absolwentem Wyższej Szkoły Przedsiębiorczości i Zarządzania imienia Leona Koźmińskiego. Lubi sport, wędkowanie i podróże. Niewątpliwie wesprze nas właśnie w działaniach na rzecz rozwoju przedsiębiorczości w mieście. Niestety nie ma z nami Krysi Pęcherzewskiej, która obecnie bawi w Krakowie na zlocie Krystyn. Tak jest. Krysia jest emerytowaną nauczycielką, podróżniczką, promotorką zdrowego stylu życia. Wszyscy znamy ją jako influencerkę z wielotysięczną grupą followersów. Wystarczy obejrzeć TikToki z udziałem Krysi. Poproszę do nas Barbarę Ferską. Basia jest emerytowanym nauczycielem matematyki, wieloletnim dyrektorem, zastępcą dyrektora Szkoły Podstawowej nr 3. Doskonale zna Płońsk, mieszkańców Płońska i ich problemy.
Zaproszę też do nas Bogusię Tetkowską-Woźniak. Bogusia jest bizneswoman, prowadzącą działalność gospodarczą od 1989 roku, więc to nie przelewki. W działaniu jest niezwykle zdeterminowana i skuteczna. Także myślę, że będzie również nas wspierała w Radzie Miejskiej. I zaproszę do nas Dominika Czawczaka, który jest jednocześnie studentem, wykładowcą, młody człowiek, wierzy w siłę dialogu społecznego. Dobro człowieka jest dla niego najwyższą wartością. To są kandydaci do Rady Miejskiej z okręgu trzeciego. Kochani, dziękuję Wam. Teraz poproszę do mnie Mateusza Kacprowskiego. Przepraszam, przepraszam, bo zachowajmy kolejność. Bożenę Dzikowską poproszę, bardzo przepraszam. Bożenko, poproszę o przedstawienie siebie i swoich kandydatów.
Dziękuję serdecznie, Grzegorzu. Rozpocznę od kandydatów na radnych do okręgu numer 2. Zapraszam panią Monikę Nitę. Zapraszam. Pani Monika jest ekonomistką, ekspertem z ponad 25-letnim doświadczeniem w administracji publicznej w dziedzinie finansów publicznych oraz pozyskiwania i rozliczania projektów realizowanych ze środków Unii Europejskiej. Jest naczelnikiem Wydziału do Spraw Finansowo-Płacowych PFRON, członkinią Zarządu Wspólnoty Mieszkaniowej. Zapraszam panią Agnieszkę Dzięgielewską. Proszę pani Agnieszko. Pani Agnieszka jest absolwentką Wydziału Administracji i Nauk Ekonomicznych SGGW w zakresie bankowości i finansów. Od 20 lat związana z Pocztą Polską. Należy do elitarnego klubu lidera w ubezpieczeniach. Jest mamą dwóch córek i wnuczki. Kai. Zapraszam pana Szymona Żebrowskiego. Nieobecny jest pan Szymon Żebrowski. W związku z powyższym pozwolę sobie tylko przywołać takie istotne informacje o członku naszej grupy z okręgu numer 2. Pan Szymon Żebrowski ma wykształcenie wyższe techniczne, jest oficerem pożarnictwa, pełniącym służbę w Podstawowej Straży Pożarnej w Płońsku. No, zrozumiała chyba jego nieobecność, bo służba. Jest także lokalnym przedsiębiorcą, a także pasjonatem sportu i turystyki. Zapraszam panią Wiktorię Żelechowską. Pani Wiktoria Żelechowska jest młodą osobą, tegoroczną maturzystką, która chce reprezentować młodych ludzi w Radzie Miasta. Aktualnie jest uczennicą w Zespole Szkół nr 2. Zapraszam pana Tomasza Kowalskiego. Też jest nieobecny. Pan Tomasz Kowalski jest informatykiem zatrudnionym w Międzynarodowej Instytucji Finansowej. Jest aktywnym członkiem jednej ze wspólnot na osiedlu Złote Tarasy. Pan Daniel Kołomański Też jest nieobecny. Jest inżynierem ciepłownictwa, od 20 lat pracującym w tej branży. Jest ojcem 4 synów i płońszczaninem. Czy pan Sebastian Gałek zechce do nas dołączyć? Zapraszamy, panie Sebastianie. Pan Sebastian Gałek jest działaczem społecznym, wychowawcą młodzieży i oczywiście harcerzem. I zapraszamy pana Szymona Poryzińskiego. Pan Szymon Poryziński jest młodym przedsiębiorcą pracującym w rodzinnej firmie. I ja, Bożena Dzitowska, nauczyciel z 28-letnim stażem, były dyrektor Szkoły Podstawowej nr 2, aktualnie dyrektor Zespołu Szkół nr 2 imienia Leona Rutkowskiego i była radna Rady Miejskiej dwóch kadencji. Prywatnie mężatka od 32 lat, mama dwóch dorosłych córek. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję serdecznie kandydatom do Rady Miejskiej z okręgu drugiego, a poproszę Mateusza Kacprowskiego, lidera okręgu numer 1 do Rady Miejskiej.
Dzień dobry Państwu. Jest mi niezmiernie miło, że będę mógł przedstawić moją dziesiątkę, ale pozwólcie, że zacznę od siebie. Jestem wicedyrektorem pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Henryka Sienkiewicza w Płońsku. Z wykształcenia jestem magistrem matematyki i informatyki. Skończyłem również studia podyplomowe z zakresu zarządzania oświatą, administracji publicznej i fizyki. I przejdę teraz do prezentacji mojej dziesiątki. Zapraszam pana Konrada Śmietanowskiego, finansistę i ekonomistę, zastępcę skarbnika w starostwie powiatowym w Płońsku. Ukończył szereg studiów podyplomowych w zakresie zarządzania, audytu, kontroli, zamówień publicznych, MBA oraz wieloletni przewodniczący osiedla nr 13. Zapraszam panią Ewę Koperską, nauczycielkę i tłumacza przysięgłego języka niemieckiego, wieloletniego wicedyrektora liceum na Płockiej. Uwielbia pracę z młodzieżą i dla młodzieży. Kolejna kandydatka niestety dzisiaj jest nieobecna. Jest to pani Edyta Grodkiewicz, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Płońsku, mama Zosi. I właśnie musimy wybaczyć pani Edycie, ponieważ została po raz drugi mamą teraz. Także myślę, że brawa dla pani Grodkiewicz za... Dobrze, zaproszę teraz panią Elizę Bożym, kandydatkę na piątkę, przedsiębiorca, doradca techniczno-handlowy, członkini Stowarzyszenia Kobiet w Centrum, aktywistka, inicjatorka projektów zdrowotnych, organizatorka Płońskiego Dnia Zdrowia Psychicznego. Numer 6. Zapraszam panią Violetę Przybyszewską, nauczycielkę geografii, pasjonatkę Nordic Walking, podróży i fotografowania.
Teraz mamy złotą siódemkę, że zapraszam Martę Burdecką, pracownika administracji samorządowej, absolwentkę bezpieczeństwa narodowego i podyplomowych studiów na kierunku zdrowia publicznego. Mama pięciolatka Kajtka. Kandydat numer 8, Patryk Gościcki, inżynier logistyki, w przyszłości chciałby zostać dziennikarzem sportowym. Związany jest ze środowiskiem osób z niepełnosprawnościami. Coraz więcej nas tutaj. Kandydatka z numerem 9 to pani Marzena Esmund, wieloletni pracownik szpitala w Płońsku, przewodnicząca wspólnoty Zakładu Gospodarki Mieszkaniowej. I ostatni na liście Jakub Honchera, najmłodszy nasz kandydat. Jest obecnie uczniem klasy policyjnej zespołu szkół numer 1. Należy do Ochotniczej Straży Pożarnej w Płońsku. Znacie też Jakuba, myślę, jako muzyka lokalnego. Dziękujemy ślicznie.